Maseczki będzie trzeba zakładać podczas jazdy samochodem? Odpowiedź na to pytanie będzie zaskoczeniem dla niejednego w Polsce. Dowiedz się, czy w aucie także obowiązuje zasłanianie ust i nosa. Już w nadchodzącym tygodniu będą musiały znaleźć się na twarzach wszystkich, którzy będą chcieli wyjść z domu. W związku z nowym rozporządzeniem pojawiło się pytanie, czy podczas podróży samochodem także będą mieli obowiązek zasłaniania ust i nosa. Odpowiedź na to pytanie może zaskoczyć wiele osób. Maseczki ochronne od 16 kwietnia obowiązkiem wszystkich Polaków zgodnie z najnowszymi rozporządzeniami wydanymi w celu zmniejszania ryzyka zarażenia się, Polacy zobligowani będą do zasłaniania ust i nosa. Zgodnie ze słowami ministra zdrowia w tym celu należy mieć na sobie maseczki ochronne lub szalik. Od czwartku, 16 kwietnia 2020 roku wprowadzamy obowiązek zasłaniania ust i nosa. Każda osoba w miejscu publicznym będzie musiała nosić maseczkę, szalik czy chustkę, która zakryje zarówno usta, jak i nos. Obowiązek dotyczy wszystkich, którzy znajdują się na ulicach, w urzędach, sklepach czy miejscach świadczenia usług oraz zakładach pracy, można przeczytać na stronie rządowej. Nowe rozporządzenie dotyczy noszenia maseczek ochronnych w miejscach publicznych, takich jak ulice, urzędy, sklepy czy miejsca świadczenia usług. Niemalże natychmiast po poinformowaniu Polaków o nowych zasadach, pojawiło się pytanie, czy obowiązek zasłaniania nosa i ust będzie obowiązywał także w samochodzie. Czy maseczki trzeba będzie nosić podczas jazdy autem? Zgodnie z rządowym zaleceniem obowiązek zasłaniania ust i nosa dotyczy przestrzeni publicznej. Do niej nie zalicza się wnętrza. Co oznacza, że podczas podróży autem bez maseczki ochronnej nie należy obawiać się mandatu.
Warto jednak pamiętać, że przejście do, który stoi na parkingu lub w innej przestrzeni publicznej, należy już pokonać w maseczce ochronnej. 2. Należy także wziąć pod uwagę podróż autem wynajmowanym na minuty. Podczas przejazdu ze względu na własne bezpieczeństwo lepiej mieć na sobie rękawiczki i maseczki ochronne. Fakt.